Będę czytać stworzeniom. Dzisiejsza lektura to nie jest obrona Sokratesa, bo to już trochę już przeczytaliśmy, bo tutaj jest płeć męska, przeczytaliśmy to. Dzisiaj dla odmiany jest coś takiego bardziej zaawansowanego. To jest epoka ekumeniczna Erika Voegelina. Voegelina to się tak mówi. I to jest filozof bardzo lubiany przez środowisko teologii politycznej. Oni już kolejny tom wydali tej książki. I stworzenia na pewno są zainteresowane, bo ja tę epokę ekumeniczną czytałam im to była pierwsza książka, jaką im czytałam. Bo to było tak, że jak kupiłam mewkę japońską i jako taką towarzyszkę życia ryżowca, to wtedy właśnie one się kłóciły. To był jakiś chyba pierwszy dzień, jak one były. To przyszłam do domu i została mnie przesyłka z epoką ekumeniczną, a także wróciłam do domu wtedy właśnie tego dnia po zakupieniu mewki japońskiej. Więc żeby je uspokoić, żeby się nie kłóciły, żeby nie skakały sobie do oczu, nie dziobały się, to ja im czytałam epokę ekumeniczną, otworzyłam na dowolnej stronie i po prostu im czytałam. I to zadziałało. One rzeczywiście się w to wsłuchały i kiedy skończyłam czytać, to tak patrzyły na mnie z taką nadzieją w oczach, czy nie przeczytam im dalej. No to teraz będę kontynuować. To jest taka, można powiedzieć, właśnie, no taka teologia polityczna. Trochę jest tam teologii, trochę jest tam o państwie. I może zrobię tak, że stworzenie... Będziemy to interpretować ze stworzeniami, ale może jedno stworzenie... Tego się nie da tak zrobić. Okej. Otworzę na dowolnej stronie. Jaki jest dzisiaj dzień? Dzisiaj jest 5 września. A ta książka ile ma stron? 560, czyli może strona 509, bo jest 5.09. To już takie będą chyba konkluzje wtedy. 509.
Nie. Może 511. Otworzę klatkę, bo tutaj to jest fragment o przemocy. Ja nie chcę tutaj egzemplifikować przemocy wobec ptaków, więc może ona po prostu... Chodź, ptysiu. Malutka, malutka ptysia. Tak, Ptysia jest tutaj. Ona jest w książce. I będę z Ptysią czytać. Mam nadzieję, że nie wleci mi na oko. Mam nadzieję. A chyba się tutaj zaprzyjaźniła. Ptysia. Trzeba jej szukać. To jest właśnie ten problem. I tutaj. Możesz tutaj siedzieć. Możesz tutaj siedzieć, a ja będę czytać. Co ty na to, Ptysiu? Ptysia, chyba osiągnęłyśmy porozumienie. Pytanie jako struktura w doświadczeniu stanowi część warstwy pomiędzy w rzeczywistości metaksy i do niej się odnosi. Poznaję nowe słowo, metaksa. Jedyną odpowiedzią na pytanie z dużej litery jest tajemnica z dużej litery, która rozświetla się w akcie wątpienia. No już teraz możemy powiedzieć, że to, co napisał Eric Voegelin, jest bardzo mądre, ponieważ rzeczywiście czasami wątpienie... O, Ptysia też jest taka zaciekawiona, teraz ma taką minę. Ona patrzy w lustro. To jest ciekawe właśnie. Że w akcie zwątpienia, takiego na przykład religijnego, tak naprawdę paradoksalnie możemy uwierzyć, bo jednak prowadzimy jakieś rozważania i możemy poczuć jednak jakąś opiekę Bożą nad nami. Na przykład dzisiaj miałam sen, w którym poszłam na spacer z kimś innym niż Ptysia i ryżowiec. I czy ten sen był proroczy, czy nie był proroczy? Czy to było tylko jakiś taki, nie wiem, sen, o którym warto... Po prostu tak można opowiedzieć humorystycznie, ale Nic nie miał wartości nadprzyrodzonej. No i tutaj właśnie jest takie pytanie i to jest taka tajemnica, a jednocześnie właśnie jak ja to rozważam, no to myślę o tym śnie, to mi się jednak rozświetla to, że jednak coś w tym śnie jest, że to jakby zastanawiając się nad tym, myślę, że coś jednak tutaj jest w tym śnie, co mnie skłania do tego, do takich właśnie, no, do pokładania w nim nadziei. Właśnie może był przez Boga zesłany ten sen. Każda próba znalezienia odpowiedzi przez opracowanie doktryny dotyczącej wydarzeń czasoprzestrzennych doprowadzi do zniszczenia struktury pomiędzy człowieczeństwa, czyli tej struktury wątpienia, tej właśnie tajemnicy, nad którą się zastanawiamy. No w sumie tak, bo jak się opracuje jakąś doktrynę, na przykład doktrynę mojego snu, to właśnie... Co? Ptysia jest zaniepokojona, bo właśnie to jest niepokojące zjawisko, bo to jest właśnie, to prowadzi do takiego zniewolenia człowieka i o tym Voegelin chce nas przekonać. W ogóle czy widać tą ptysię? Tak, ona jest śmieszna. Ptysia, nie wiem, czy ona się boi swojego odbicia, czy nie. Dominujące współcześnie systemy zatrzymania historii, takie właśnie w cudzysłowie jest to zatrzymanie historii, to jest istotne, mogą zachowywać pozory prawdziwości tylko pod warunkiem, że wykorzystają środki przemocy, na przykład zakażą pytań dotyczących przesłanek i uczynią z tego zakazu formalny element systemu. No właśnie, taka może być cenzura wprowadzona jakaś, nie wiem, myślę, że w kontekście tej działalności prowadzonej przez teologię polityczną chodzi tutaj o jakąś cenzurę, nie wiem, żeby nie było religijności w życiu publicznym, ale moim zdaniem to się odnosi do bardzo wielu rzeczy, na przykład jeżeli jest jakiś, nie wiem, Jeżeli na przykład w Borach Tucholskich pływa gągoł krzykliwy i ten gągoł krzykliwy nie może być trzymany w domu przez człowieka, bo jest to gatunek zagrożony. I właśnie elementem takim przemocowym jest to, że no właśnie człowiek, który chce zaopiekować się gągołem krzykliwym, nie może zakwestionować tego, bo zostanie wyśmiany. No jak to przecież tak to już jest, że gągoł krzykliwy nie może być w domu i w ogóle kaczki nie powinno się trzymać w domu, bo ona musi być na wolności, taka kaczka krzyżówka, czy gągoł, czy czernica. Gągoł ma świecące oczy, czernica ma świecące oczy, kaczka krzyżówka nie ma, chyba że zje jakieś żelki z dodatkami takimi sztucznymi, fluorescencyjnymi. Więc jakby wszyscy się patrzą jak na wariata, na człowieka, który chce hodować, trzymać sobie w domu jako takiego pupila gągoła krzykliwego. I to jest właśnie ten system zatrzymania historii. Bo właśnie jest zakaz pytania o takie rzeczy, które przez system zostały określone jako oczywiste. No dlaczego to nie mogę sobie gągoła hodować w domu, trzymać w domu, mieszkać z gągołem, bo gągoł to byłby, w moim przypadku przynajmniej, członek rodziny. Zakaz, jakim obłożono pytanie, czy pytanie z dużej litery, jest symptomem samoograniczenia, które uniemożliwia egzystencjalnie otwartą partycypację w procesie rzeczywistości. To też jakby moim zdaniem ma też wydźwięk polityczny, to sformułowanie Voegelina o zakazie, o tej właśnie cenzurze, jaką obłożono to pytanie, o przesłanki jakichś ważnych zjawisk, bo właśnie słowo partycypacja, które tutaj zostało użyte przez Voegelina, kojarzy mi się z demokracją partycypacyjną, z uczestniczeniem w życiu politycznym przez obywatela. No w Szwajcarii jest na przykład taki dobry system partycypacyjny. Trochę na Islandii zaczął się rodzić. No w Polsce jesteśmy daleko do tego na razie, chociaż no w lipcu były te protesty, więc no ale ważne, żeby one były jakby podczas każdego rządu, a nie tylko podczas panowania jednego rządu. Taki mniej więcej w takich słowach to wyrażę. I właśnie Ta partycypacja nie jest pełna, jeżeli nie możemy poruszać pewnych tematów, jeżeli właśnie nie możemy na przykład proponować tego, żeby Komisja Nadzoru Finansowego zniosła wymóg posiadania wkładu własnego do wzięcia kredytu hipotecznego. To jest dziwna zasada, ale jeżeli ktoś właśnie w ramach swojej partycypacji obywatelskiej poruszy ten temat, no to zaraz go uciszą, że nie, to jest po prostu, to nie jest państwo, to nie państwo zakazuje, to jest niezależna instytucja, która się nazywa Komisja Nadzoru Finansowego. I jakby nie może być jakiś, nie wiem, ktoś, kto... Ptysia spadła, no właśnie. I to jest dowód tego, że ona po prostu ona się chyba boi tego odbicia, ale raczej to jej spadnięcie właśnie jest taką, można powiedzieć, potwierdzeniem, jak bardzo straszne jest to zjawisko, o którym mówię, że ktoś, kto chce być, bierze udział teoretycznie w partycypacji obywatelskiej, no, czyli partycypuje obywatelsko, uczestniczy, bo to takie masło maślane mi wyszło. Jeżeli ta osoba nie czuje, że nie może pewnych rzeczy powiedzieć, no to jest to ograniczenie demokracji. Niektórzy nie lubią słowa demokracja, więc można powiedzieć życie polityczne, prawda, Ptysiu?